Kujemy się.
Mierzymy cukier, mierzymy ketony, ważymy się.
Czekaj, bo telefon, no i nie. To tak jakby spadło? W sumie jeszcze.
Robiąc te ćwiczenia, wzmacniasz mięśnie przepony, wzmacniasz mięśnie też klatki, wzmacniasz mięśnie międzyżebrowe. Tak, wszyscy. Zaczniemy, bo czas ucieka. Mamy opóźnienie? Półtora godziny. No jutro pomyślimy, bo jakby jakaś grupa była zainteresowana, jakaś sauna, może byśmy jakiś harmonogram dnia ułożyć, żeby... Tak. I opuszczasz w całości. I uczymy się tu fade divingu, bo free diving to jest bardzo ważne. Czyli uczymy się prawidłowego oddechu przez cały. Ale spokojnie, my jeszcze ćwiczenia nie robimy, my robimy na zdrowie w środku. To było ważne zrobić. To jest to, co fizjologicznie. Teraz Zobaczcie, co można zrobić głową z ciała.
Seks!
Cześć, cześć.
Cześć, cześć. Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Ojej! Już jedziemy, już jedziemy?
Nie, nie, musimy jakoś, bo już ludzie odjeżdżają i w ogóle.
Wow, ale czad. Dzisiaj jest dobry dzień na podbój świata, wow.
Magdo kochana, Magdo kochana.
Ja po prostu przez cały czas go podziwiałam, że wkłada tyle energii w każdego z nas. Żadne z pytań nie zostało nieodpowiedziane. To było <laughs> dla mnie rewelacyjne. Ja po prostu nie mogę, że ktoś tyle emocji wkłada w to wszystko. Naprawdę to jest świetne. I spotkałam się, że ktoś cały dzień może poświęcać tyle energii, żeby drugiego nauczyć. Także dla mnie to spotkanie tutaj to było naprawdę, naprawdę jakieś takie odnawiające i
Wzniosłe?
doniosłe, wzniosłe, takie w ogóle ten tydzień to jest zupełnie inny tydzień w moim życiu, naprawdę świetny.
Jeżeli chodzi o atmosferę, jaka tu panowała, no to czułem się jak w jakiejś rodzinie. Aż się wzruszyłem bez kitu. Ja. No, emocje, emocje, ogromne emocje. Bardzo, bardzo fajni, życzliwi ludzie. Sebastian i jego żona. <laughs> Naprawdę pozytywnie, kurczę. Naprawdę, no czułem się tutaj po prostu jak u siebie. Tak jakbym znał wszystkich od lat. Było fantastycznie. Dziękuję wam za to wszystkim.
Naprawdę, jeżeli macie podobne problemy do moich, to nie wahajcie się ani chwili, bo warto. I warto na pewno warto z Sebastianem w tą drogę życia wejść, bo na pewno nie będziecie tego żałować. Dzięki bardzo. Trzymajcie się.
Także jeśli to oglądasz, to 100% polecam, nie będziesz zawiedziony.
Sam camp moim zdaniem był dla mnie najlepszą decyzją w życiu, jaką ostatnio podjąłem i na pewno będę na swoje możliwości promował, gdzie tylko się da, camp.